Obrony. Zaczynamy od przedniego prostego. Pary się dobieramy, raz jedna, raz druga, przedni prosty. Pamiętajmy, że robimy obrony pod nasz styl, czyli jak bazuję obrony na rękach i obrony na nogach, to cały czas robię te obrony. Jak ktoś bazuje na tułowiu, ma ręce opuszczone, to w taki sposób robi obrony. Przyzwyczajamy się do swojego stylu, tak jak realnie walczymy. Raz jedna, raz druga, minimalnie timing w obronie jest ważniejszy niż szybkość. Umiejętność powrotu po kontrze do pozycji. Na barki zaznaczyć, można zatrzymać parę centymetrów od szczęki. Ale ja muszę czuć, że ten cios normalnie w walce by doszedł. Myślę o kontrze, robię. Pamiętajcie, każda obrona jest początkiem ataku. Kontruję, wracam na swój dystans, wracam na swoją pozycję. Znowu dwa razy się bronię, kontruję. Jeden cios mogą być, dwa ciosy mogą być. Można ponawiać, skontrować i jeszcze szukać ponowienia. Udajemy walkę. Zachowanie jak w walce. Zwody jak w walce, jak już wychodzi. Dobra, szukamy kontry. Dziewczyna, która ma iść do przodu, za mocno się nie cofa, ewentualnie minimalnie zaraz z powrotem wbiera presję. Więcej przyjmuje na blok. Jeszcze bez kontry. Pięknie. Na jak najszybsze podejście i ustawienie na swoją pozycję. A może być blok, blok. Zachowanie jak w walce. I timing ważniejszy od szybkości. Nie bać się ponawiać. Wymuszać atak, wymuszać swoim zachowaniem. Podchodzić, wychylić się nieraz troszeczkę, podpuścić. Chcę tego ciosu.